Witam. W tym filmie chciałbym opowiedzieć o rozwiązywaniu nierówności wielomianowych. A jak mamy równości, z reguły można też stworzyć nierówności. Nierówności różnią się od równości tym, że równości z reguły są spełniane przez pojedyncze punkty. Nie zawsze, ale z reguły tak jakby jest. Natomiast nierówność, rozwiązaniem nierówności zawsze są y, zbiory, jakieś z reguły jakieś przedziały, chociażby zawarte w liczbach rzeczywistych, który, których jest ta nierówność spełniona. Mamy tutaj dwa przykłady i rozwiązujemy je jakby rozwiązując je uczymy się. Pierwszy dwa x do trzeciej minus trzy x kwadrat minus dziesięć x plus piętnaście mniejsze lub równe od zera. Rozwiązywanie nierówności dobrze jest zacząć tak, jakbyśmy rozwiązywali równość. A rozwiązywanie równości zaczynamy od rozkładu na czynniki. Więc rozłożymy to na czynniki. I tutaj zastosujemy trik, o którym wspominałem przy rozkładzie na czynniki. Mianowicie, no jest taka, na maturze często się to pojawia, że żeby rozwiązać taką równość lub taką nierówność, to z pierwszych dwóch, z pierwszych dwóch wyrazów trzeba wyciągnąć najwyższą, tę niższą potęgę, na tutaj x kwadrat, a z, a z pozostałych dwóch wyciągnąć stałą przy x. Wyciągamy x kwadrat, co nam wyjdzie? dwa x minus trzy. Tutaj wyciągamy minus piątkę. Znaczy właśnie, może nie całą stałą, tylko tak, żeby w nawiasie zostało nam dokładnie to samo, co tu. No i tu zostanie nam dwa x minus trzy. Teraz możemy dwa x minus trzy wyciągnąć przed nawias, a tutaj nam zostanie wtedy x kwadrat minus pięć. Stałą wyciągamy z nawiasu, czyli dwa, zostanie x minus trzy drugie. No a tutaj widzimy wzór skróconego mnożenia x kwadrat minus pierwiastek z pięciu do kwadratu, czyli x minus pierwiastek z pięciu razy x plus pierwiastek z pięciu. No i my chcemy, żeby to było mniejsze lub równe od zera. No to tutaj jedyne jakby miejsca zerowe już widzimy. trzy drugie, pierwiastek z pięciu i minus pierwiastek z pięciu. Teraz jedyna rzecz, która dochodzi w porównaniu do, w nierównościach, w porównaniu do równań, rozwiązywania równań, to takie odręczne mniej więcej naszkicowanie sobie wykresu. I tutaj jakby warto pamiętać o pewnej rzeczy. Mój wykres, jeśli W każdy wielomian w nieskończoności dąży do plus lub minus nieskończoności. Do plus nieskończoności dąży, kiedy yy, współczynnik przy najwyższej potędze x jest dodatni. Do minus nieskończoności, kiedy jest ujemny. Czyli jak ja tu widzę dwa x do trzeciej, x do trzeciej jest najwyższą potęgą w tym wielomianie, dwójka jest dodatnia, zatem ja tu w nieskończoności jestem, jest, dążę do nieskończoności. Czyli jakby od tej strony lecę w ten sposób. I potrzebuję miejsc zerowych. trzy drugie pierwiastek z pięciu minus pierwiastek z pięciu to największy, największy jest pierwiastek z pięciu. To jest więcej niż dwa. Potem jest trzy drugie. Tutaj w sumie tę oś niepotrzebnie narysowałem. I tutaj minus pierwiastek z pięciu. I teraz tak. To jest ważne, że to są pierwiastki jednokrotne. A dokładniej, że jakby krotność tych pierwiastków wszystkich jest nieparzysta. Jeśli pierwiastek ma nieparzystą krotność, wówczas wielomian przebija oś, przebija oś O X i schodzi, że tak powiem, pod, pod powierzchnię. Czyli w pierwiast, pierwiastek z pięciu był pierwiastkiem jednokrotnym, czyli pierwiastkiem nieparzystego stopnia, zatem tutaj mój wielomian przebija i idzie, i idzie poniżej zera. Następnie musi wrócić w trzech drugich do zera. Trzy drugie znowu pierwiastek nieparzystego stopnia, czyli znowu przebija. Ale uwaga, no jeszcze w pier- minus pierwiastku z pięciu też jest zero, więc musimy tu ponownie wrócić. I tutaj znowu przebija, bo to jest pierwiastek nieparzystego stopnia i już leci na dno. Zatem, patrząc tutaj na wykres, my teraz już widzimy. Tutaj jest dodatnia, tu jest ujemne, tu jest dodatnie, tu jest ujemne. Co my chcieliśmy? My chcieliśmy, kiedy jest mniejsze lub równe od zera. No to co? X należy do od minus nieskończoności do minus pierwiastka z pięciu. W sumie z od trzech drugich do pierwiastka z pięciu. Nierówność rozwiązana. Mniejsze lub równe, czyli razem z końcami. Przy czym pamiętamy, no przy minus nieskończoności zawsze jest otwarte. Teraz kolejny przykład. Minus dwa x do czwartej plus x do trzeciej plus sześć x kwadrat minus siedem x plus dwa ma być większe od zera. No to znowu, pierwsze co musimy, to rozłożyć na czynniki. No tutaj już nie widać za bardzo tego fajnego triku, zatem stosujemy twierdzenie, o którym opowiadałem w poprzednim filmie, czyli sprawdzamy najpierw, yy, czy, ma, czy ten wielomian ma jakieś dzielniki całkowite. Przypomnijmy, dzielniki całkowite wielomianu o czynnikach, y, współczynnikach całkowitych są dzielnikami wyrazu wolnego. Dwójka jest wyrazem wolnym, to jej dzielniki to jest plus minus jeden oraz plus minus dwa. Zatem sprawdzamy po prostu te liczby. Jedynka.
Minus dwa plus jeden plus sześć minus siedem plus dwa. To mi się upraszcza. Te dwa mi się upraszczają, wychodzi zero. No i od razu jedynka jest czynnikiem. No to teraz możemy sobie zmniejszyć stopień tego wielomianu, dzieląc przez, wielomian, przez dwumian x minus jeden. Zrobię to schematem Hornera, który też był omawiany w dzieleniu wielomianów. To tutaj mam minus dwójkę, jedynkę, szóstkę, minus siódemkę, dwójkę. I tutaj mam jedynkę. Spisuję minus dwójkę, mam minus dwa. jeden razy minus dwa, minus dwa plus jeden, minus jeden. jeden razy minus jeden to minus jeden plus sześć to jest pięć. jeden razy pięć minus siedem to jest minus dwa. jeden razy minus dwa plus dwa to jest zero. Ok, czyli jedynka się zgadza. Czyli uzyskałem po podzieleniu minus dwa x do trzeciej minus x kwadrat plus pięć x minus dwa. No i znowu to muszę jeszcze rozłożyć. Co jeszcze? Sprawdźmy jeszcze raz, czy jedynka mi się tutaj będzie zgadzać. Będzie minus dwa, minus jeden, plus pięć, minus dwa. No i znowu fajnie, zgadza mi się jedynka. To dzielę jeszcze raz przez, przez, przez dwumian x minus jeden. Znowu schematem Hornera. Minus dwójkę spisuję. jeden razy minus dwa, minus dwa, minus jeden, minus trzy. jeden razy minus trzy, minus trzy plus pięć to minus to dwa. I jeden razy dwa minus dwa to zero. Ok, potwierdziło mi się. Po podzieleniu uzyskuję minus dwa x kwadrat minus trzy x plus dwa. To pewnie można by dalej zgadywać, ale tutaj najszybciej tak naprawdę tutaj już jest prawdopodobnie policzyć delta. Delta, no to będzie minus trzy do kwadratu, czyli dziewięć. dwa minus cztery razy minus dwa razy dwa, no to jest szesnaście, plus szesnaście, czyli dwadzieścia pięć. Delta mi wychodzi fajna, więc znowu będą jakieś wymierne rozwiązania. Moje x jeden równa się minus b, to jest trzy, minus pierwiastek z delty, czyli minus pięć, przez dwa a, czyli przez minus cztery. Tutaj mam minus dwa przez minus cztery, jedna druga. X dwa jest trzy plus pięć przez minus cztery, no to to jest osiem przez minus cztery, to jest minus dwa. Zauważmy, mamy trzy rozwiązania całkowite, wszystkie są dzielnikami dwójki, zaś jedno, jedno, które jest wymierne, ale nie całkowite, czyli jedna druga. Jedynka jest dzielnikiem dwójki, dwójka jest dzielnikiem minus dwójki, co też się zgadza z twierdzeniem o wymiernych rozwiązaniach równań wielomianowych. Zatem ja mogę mój wielomian przedstawić w takiej postaci, że to jest minus dwa, wyraz przy najwyższej potędze zawsze wyjmujemy w postaci liczbowej przed nawias. Tutaj będę miał x minus jeden do kwadratu, ponieważ jedynka jest pierwiastkiem dwukrotnym, razy x minus jedna druga i razy x plus dwa. I to ma być większe od zera. Ja się zastanawiam, kiedy to jest większe od zera. Żeby ustalić, kiedy to jest większe od zera, no to znowu sobie muszę jakoś tam naszkicować ten wykres. Może lepiej bez osi pionowej. Zaznaczam sobie miejsca zerowe. Największa tu jest jedynka, potem jest jedna druga i potem jest minus dwójka. I teraz tak. Współczynnik przy najwyższej potędze, który tutaj wyjęliśmy przed nawias, to jest minus dwa. Jeśli współczynnik przy najwyższej potędze jest ujemny, to ja, że tak powiem, rysuję ten wykres od dołu. I on ma być w jedynce zero, w jednej drugiej zero, w minus dwójce zero. Ja docieram do jedynki i tylko co tu się dzieje? Bo ja poprzednio we wszystkich przypadkach jakby przechodziłem na drugą stronę, ponieważ krotność wszystkich pierwiastków była nieparzysta. Natomiast tu jedynka jest pierwiastkiem dwukrotnym, czyli ma krotność parzystą. Jeśli mamy krotność parzystą, wówczas się odbijamy. To jest sobie łatwo uzasadnić. No jak ja wezmę coś nieco ponad jedynkę, jeden i jedna dziesiąta, to to mi będzie dodatnie, to będzie dodatnie, to będzie dodatnie, no tutaj będzie minus, czyli będę pod spodem. Jak ja wezmę coś nieco poniżej jedynki, dziewięć dziesiątych, to dalej jest dodatnie, to też jest dodatnie. X minus jeden, dziewięć dziesiątych minus jeden jest ujemne, ale podniesione do kwadratu jest dodatnie. Więc kwadrat jakby niweluje, niweluje zmianę znaku. No i minus dwójka dalej jest ujemne. Czyli ja tutaj się odbijam. Oczywiście no, ten wielomian nie wygląda w ten sposób, to jest tylko taki rysunek odręczny. Natomiast ja wiem, że znowu w, jedy, w jednej drugiej mam mieć równe zero. I tu już mam pierwiastek jednokrotny, czyli pierwiastek nieparzystego nie, nieparzystej krotności, zatem przebijam. No i wracam w minus dwójce, która jest nieparzyste, też ma nieparzystą krotność, je, jest pierwiastkiem jednokrotnym, zatem, zatem znowu przebijam. Czyli zacząłem na minusie, kończę na minusie, tylko po drodze, tylko w tym kawałku jest dodatnio, tylko tutaj. Zatem moim ostatecznym rozwiązaniem jest, są x należące od minus dwójki do jednej drugiej, przedziały otwarte, ponieważ bez zera, czyli bez, bez końców. Dziękuję Ci za oglądanie tego filmu. Jeśli masz jakieś uwagi, coś jest dla Ciebie jeszcze niejasne, masz jakieś pytania, albo być może znalazłeś jakiś błąd, to możesz mi dać znać, chociażby pisząc do mnie maila, odzywając się do mnie na Facebooku, możesz nawet wysłać es em es a lub zadzwonić do mnie przez telefon, albo po prostu zostawić komentarz pod filmem tym lub jakimś innym. Natomiast jeśli wszystko jest dla Ciebie jasne, to zapraszam do oglądania innych filmów, do ćwiczenia razem z gestem. Dziękuję i do zobaczenia.